Siema, z tej strony Seba z kanału Piłkarskie DNA i w dzisiejszym odcinku poruszymy sobie temat Liverpoolu i jego zniżki formy w porównaniu do poprzedniego sezonu, gdzie wygrali Mistrzostwo Anglii, a w obecnym sezonie zaliczają dosyć nieudany początek rundy jesiennej, gdzie na początku w miarę dobrze im szło, mimo dobrych transferów, jakie przeprowadzili, a po czasie zanoszą się czarne chmury nad Arne Slotem i jego pozycja w klubie może być dosyć zachwiana. Więc teraz poruszymy sobie parę kwestii, więc co, zapraszam Was do oglądania. Więc dobra, słuchajcie, Liverpool, który dla wielu z nas jest czymś więcej niż drużyną. Emocje, tradycja i hasło, które każdy kibic zna na pamięć. You will never walk alone. Po zdobyciu Mistrzostwa Anglii w sezonie 24-25 wszyscy mieliśmy jedno pytanie. Czy Arne Slot zbudował drużynę, która może dominować Anglię i Europę na lata? No odpowiedź w tym sezonie 25-26 wcale nie jest taka oczywista. Dzisiaj przeanalizuję wszystko, m.in. formę zawodników, transfery, jakie przeprowadzili, ich pozycja w Premier League, Lidze Mistrzów i porównam to z poprzednim sezonem. Zaczniemy od przypomnienia, jak genialny był poprzedni sezon. Arne Slot dopiero co po Kloppie, a już mistrz Anglii. Liverpool był wtedy potworem. 25 zwycięstw, tylko 4 porażki, aż 84 punkty. Jaki mieli styl? Pressing, dosyć wysokie tempo i kontrola nad spotkaniami. Ze statystyk Salah zdobył 29 goli, Alisson zaliczył 10 czystych kont w środku pola. No nowa energia, Szoboszlai czy McAllister w końcu zaczęli błyszczeć, a w obronie Van Dijk w top formie, Konate był zdrowy, młody Quansah wchodzący do składu jak czysty wyjadacz. A w Lidze Mistrzów odpadnięcie z triumfatorem późniejszych rozgrywek, czyli PSG po karnych, ale niestety to był ból z podniesioną głową. To był Liverpool, który wrócił na tron. Ale muszę wam powiedzieć, że letnie okienko transferowe to był istny Armagedon zakupów. Liverpool nie szczędził grosza, bo celem było wzmocnienie na każdym froncie. Florian Wirtz kupiony za 125 milionów funtów. To ogromna inwestycja w człowieka kreatywnego w środku pola. Aleksander Isak 145 milionów z Newcastle. Napastnik, który ma dawać gole, ale też ciężar psychologiczny inwestycji jest przeogromny. Hugo Ekitike 95 milionów euro. Miał być alternatywą dla ofensywy. Miloš Kerkez, obrońca lewy ze sporą młodością, za około 47 milionów. Jeremy Frimpong, prawy obrońca z Leverkusen za 40 milionów. Giorgi Mamardashvili, nowy bramkarz, 30 milionów zakupiony w tamtym sezonie z Walencji, ale został wypożyczony z klubu, z którego przyszedł i wrócił w tym sezonie, by zapewnić konkurencję dla Alissona, który w obecnym czasie jest kontuzjowany. Giovanni Leoni, obrońca 18-letni z Parmy, 31 milionów, wysoka stawka jak na młodego zawodnika. To wszystko daje nam sumę 482 miliony euro wydaną latem 2025 roku. Ale transfery to jedno, adaptacja i forma to drugie. Nie wystarczy mieć gwiazdy za miliony, trzeba ją zgrać z resztą. Brzmi jak skład marzeń, prawda? I faktycznie, początek był bardzo obiecujący. Wygrana z Arsenalem, Newcastle czy Bournemouth, ale potem zaczęły się schody. Porażka z Crystal Palace, blama z Brentford, a potem zimny prysznic u siebie na Anfield z Manchesterem United. Po 9 kolejkach tylko 15 punktów i szóste miejsce w tabeli. Jak na obrońcę tytułu, no wygląda to słabo. I co się okazało? Obrona już nie jest taka szczelna. 11 straconych goli na tym etapie, a w ataku chaos. Isak i Ekitike jeszcze się nie wpasowali. Wirtz błyszczy tylko momentami, a Salah wygląda, jakby stracił iskrę. Zespół Slota przypomina bardziej projekt w budowie niż gotową maszynę. I teraz Liga Mistrzów. Liverpool trafia na prawdziwych gigantów. Real Madryt, Inter, Atletico, Eintracht Frankfurt, PSV, Marsylię, Galatasaray i Karabach. Pierwsze mecze do optymistycznych nie należą. Wymęczone zwycięstwo z Atletico 3-2, 0-1 z Galatasaray w Stambule. Liverpool demoluje Eintracht Frankfurt 5-1. Strzelili wtedy Hugo Ekitike, Van Dijk, Konate, Gakpo i Szoboszlai. To był ten moment, kiedy każdy kibic pomyślał: ok, to jest moment, żeby wrócić na dobre tory. Tylko że to był jeden błysk. Zbyt dużo błędów w obronie, zbyt mało konkretów w ataku. Liverpool na trzy kolejki w fazie ligowej kończą na ten moment na 10. miejscu. Rok temu 1/8 finału, gdzie w fazie ligowej po dobrej grze zajęli pierwsze miejsce. To musi niestety boleć. Zróbmy krótkie porównanie. W sezonie 24-25 średnio 2,2 gola na mecz, w tym tylko 1,6 straconych goli o 30% więcej. Pressing dalej intensywny, ale skuteczność fatalna. Współczynnik XG spadł z 2,15 do 1,6, a strzałów celnych jest o 18% mniej. Za to błędy przy wyprowadzaniu piłki no dwa razy częstsze. To widać gołym okiem. Slot chce, żeby Liverpool grał bardziej pozycyjnie, z większą kontrolą, mniej chaosu niż u Kloppa, ale taka transformacja wymaga czasu. Problem w tym, że teraz nie ma jednego lidera, który pociągnąłby zespół. Salah nie jest już tak dominujący jak dawniej, Wirtz i Isak jeszcze się uczą presji w Premier League, Hendersona, który potrafił krzyknąć, już nie ma. W efekcie Liverpool momentami wygląda świetnie, a chwilę później traci głupie punkty z beniaminkami. Więc co dalej? Moim zdaniem ten sezon to jest test dla Arne Slota. Albo potwierdzi, że potrafi budować długofalowo, albo Liverpool znowu będzie musiał zaczynać od zera. Patrząc na potencjał, Wirtz, Isak, Szoboszlai czy Elliott to wciąż jest topowa drużyna, ale musi wrócić intensywność, musi być więcej charakteru. A jeśli Salah wróci do formy i Slot ustabilizuje formę, to Liverpool wciąż może walczyć o miejsce w top 3 i o krajowy puchar. Bo pamiętajcie, to klub, który jeszcze się nigdy nie poddaje. Nieważne, ile razy upadnie, Anfield zawsze powstaje z popiołów. Musiałem dograć ten jeszcze moment, bo nagrywam to teraz 30 października, wtedy kiedy ma się ukazać ten film.
A wczoraj kolejna klęska Liverpoolu, ponieważ niestety przegrali z Crystal Palace w FL Cup 3-0. No jak dla kibica Liverpoolu jak mnie, no to niestety <laughs> bardzo boli, że Arne Slot, który powinien też stawiać na puchary krajowe, no to wystawił totalnie rezerwowy skład, a później się dziwią, że jego posada nie jest dobrze odbierana. I można jeszcze warto dodać, że Crystal Palace na 3 mecze z Liverpoolem wygrał wszystkie, czyli mają na nich jakiś patent, o których inne drużyny Premier League nie wiedzą. I Arne Slot o swoją posadę trenera może być bardzo zaniepokojony ze względu właśnie na to, że też kibice się domagają jakichś zmian tak dalej, dlatego czas pokaże. A wy jak myślicie, czy Liverpool pod sterami Arne Slota wróci na szczyt? Dajcie znać w komentarzu, czy to był chwilowy kryzys, czy początek większej zmiany. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku. Zostawcie suba, łapkę i dzwonek i widzimy się w następnym materiale. Cześć!